Witam was w pierwszy, w pierwszym, czwartym odcinku z serii, już wymyśliłem nazwy, Mlody Gospodarz. Seria będzie się nazywać Mlody Gospodarz. A, nie zapisałem, to fajnie, to zrobimy to teraz. Gospo... Kurde. O. Zapiszemy. Mamy. Nazwa Mlody Gospodarz. Dzisiaj widzicie czterdziestka zapiąłem pod Isaję. Napełniam siewnik właśnie nasionami. No, syp się. A nie, chyba trzeba będzie wejść <clears throat> i to po prostu kliknąć. O. Zamknęła się. Podnosimy i jedziemy na pole. Mam nadzieję, że dźwięki będą odcinków może nie bardzo głośne, bo zauważyłem, że na wszystkich odcinkach bardzo słabo mnie słychać, więc postanowiłem ściszyć je prawie na maksa. No lepiej, żeby mnie lepiej bardziej, żeby mnie lepiej słychać było, no i tak po prostu. Na które pole pojedziemy? Nie wiem dokładnie, trzeba, muszę zobaczyć, bo nie patrzyłem pod zmianę, bo zapomniałem popatrzeć. A czemu ja gram na tym, na klawiaturze, jak mam kierownicę przecież? Jestem głupi. <clears throat> No i mam nadzieję, że to nazwa wam się spodoba. I dziękuję za wbicie wreszcie dziesięciu subskrypcji. Nie jest to duża liczba, ale mi taka liczba wystarcza. To nie wiem, na które pojedziemy na tym. A może przejdziemy się. Mm. Tutaj zaorania. Ugór, ugór. A tutaj? Ugór, ugór. No to... Żeby było spoko, no to co by tu zasiać? Może na tym polu to weźmiemy sobie, bo to jest drugie pole, to na coś na... Coś na słomę. Żyto? A nie, pszenżyto zasiejemy, jakby bardziej pszenżyta. A nie sprawdziłem czasu, więc musicie, wybaczcie mi to. Szybkie, Jezu. Muszę szybko obliczyć czas, bo jestem uposiedzony. W przenośni. Kurde, co jest? Fajnie. No i mówiłem, że będę grał realnie, to fajnie gram realnie. Nie zahaczę? O.
A już się rozpędziłem. A brzydkie tekstury siewu. A może znacznikami byśmy się pobawili, jak je widać. O, idę oro. Dobrze czy nie? Nie, spróbujemy jeden przyrost. Na znacznikach. Trochę żyta, pszenżyta idzie do siewu. Hmm. Gówno widać te znaczniki. No, ale zobaczymy, no. Może będzie gituwa. Mm. A nie. Podnieś się. To nie ma sensu. Bo nic nie widać. Nie wiem, czy to jest, który to jest znacznik. Siejmy po prostu tak. No to nie mam czasu, więc będę musiał sprawdzić, bo nie patrzyłem na początku. Więc przepraszam. Ale to sprawdzimy za dopiero może długi, dłuższy czas. Zasiejemy może to całe to pole, no i może skończymy odcinek. I w następny odcinek już, by, już was nie nudzić tą wiosną. Znaczy wiosną. No jeszcze będzie jeszcze jeden odcinek z wiosny. Nie, dwa jeszcze będą. Będą jeszcze nawozy. Mam rozsiewę do nawozu? Mam. A to dobra. A nie mam opryskiwacza. Dobra, no to bez pierwszy sezon, no to będzie po prostu mniej nawożenia. Mniej nawożone, no i tyle, no co poradzić. No ale też będą jeszcze, trzeba jeszcze sianokosy zrobić. Mam zamiar kupić prasę, Sipmę kostkującą, bo nie chcę tu chwilowo iść jeszcze w okrągłe, ale no... A no na podobnie to wezmę, będę kupował prasę kostkującą Sipmę. Przerobioną przez jednego, jeden z jednych, z jeden przez mojego ziomka. Jak będę kupował, to go serdecznie będę, to go serdecznie pozdrawiam. Bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że mnie dobrze słyszycie. Jak nie, no to będę musieć jeszcze raz odcinek nagrać. To będzie trochę przykre, no ale co poradzić. Chciałem, za, miałem zamiar z trzydziestkę, ale skapnąłem się dopiero jak zacząłem odcinek, to już postanowiłem, dobra, to niech czterdziestka idzie power. Z siewnikiem. trzydzieści, nie no, trzydziestka na spokojnie z Isajem, to nie jest duży. Tak, ta trzydziestka to z każdym siewnikiem takim trzymetrowym daje radę. Jak nie ma agregata, no to co tam jest ściągnąć, nie? Ja tylko się wbija w ziemię i no i tyle.
No a z agregatem, no to do trzydziestki to nie. Żeby coś pociągło z agregatem. sześćdziesiątka to widziałem, dwa i pół metra to daje radę. Ale no, tak ciężko ma strasznie. Ja do, no, do czterdziestki na pewno nie będę chciał kupować agregatu. Już pewnie jakąś, jakiegoś, może, nie wiem czy ma, ale widziałem tu jakąś tysiąc czternastkę. To już by taki ciągnik by tu siadł. Fajnie by tu wyglądało. Zasiejemy całe, no i nie będę was chciał zanudzać tymi siewami. Więc już zasieję poza odcineczkiem. Tak, mamy tu jeszcze tylko kilka przejazdów, siewy idą szybko, nie? No, mamy wszystkie pola uprawione pod siew. Więc no, szybkie dzisiaj siewy. No, fajnie, bo nie ma temperatury. To za, aż to jak jestem idiotą. Naprawdę nie patrzyłem na tym i sieję pierwszą wiosną. W ogóle na jakich dniach, na jakich dniach gramy? A na trójce. A, to wykiełkuję. No spokojnie. Ja bym chciał zasiać rzep. Nie wiem, czy, nie wiem, napiszcie w komentarzu, czy rzepak. Aha, Jezu, tak gram realnie, no widzicie. Urwany siewnik w piździe. No ale na to nie patrzcie. Yy, to, napiszcie, czy siejemy rzepaki, bo ja bym tu sobie pokosił rzepaki chętnie, no bo zarobek jest. No i dużo razy widzę, że takie dość małe gospodarstwa sieją rzepaki, nie? Bo to, to dobry zysk jest. Więc pewnie zasieję rzepaki, no. Przeżyta i żyto. No nie, żyto nie może być siane wiosną. To jęczmień. No rzepaki też się nie powinno siać wiosną, no ale co poradzę. Mogłem zaczynać od żniw, ale na dużo seriach zaczynałem od żniw. No już mi się trochę przejadło, więc wolę zaczynać sobie na spokojnie od wiosny, wszystko sobie ładnie ogarnąć. Napiszcie, czy gramy na trzech, trzech dniach. No bo to na spokojnie trzy dni to, to będzie mi się wydaje, że spoko. Tylko powiem, będzie z sianokosami, ale to się ogarnie. Najwyżej się zmieni na szóstkę. Nie, bo ja nie robiłam jaków? Chyba nie. No to gituwa. No to co? Czekaj, jeszcze poprzeczniaki trzeba tu siać? O Jezu, to chyba będę omijaka robił. Albo?
To się... Czekaj. No, ro- zrobiłem to się... To się... To się poprawi. Czekaj, z tej strony. Jezu. Dobra, to pierwsze się pojawi tego. No, nie chcę, żeby omijaków było. Były. Taki dzisiaj krótki odcinek, ale no. Siewy też nie są ciekawą rzeczą, więc nie ma co zanudzać. A takim zestawem to tam takie, takie nudy straszne. No bo tu nie ma, to nie jest nowy nabytek, jakby to był nowy nabytek jakiś kiedyś ściągany, na pewno tutaj się pojawi. Wyłączamy. Łogień. Jedyne, co mi się w tej czterdziestce tak strasznie podoba, to są te przednie opony takie. Kocham te opony. W wszystkich starszych Ursusach. Takiej sześćdziesiątce i czterdziestce. To co, na dzisiaj to będzie chyba już koniec. Mam nadzieję, że wam się odcineczek spodobał. I, i się wam nazwa spodoba. No i co no. Widzimy się w już w piątym odcinku na Sianokosach. Więc do, dzięki za oglądanie. Nara.